To nie są przypadkowe triki, one są zakazane. I to, co Ronaldinho robił, nie bez powodu zrobiło z niego przestępcę. Nie trzeba być geniuszem, by stwierdzić, że Ronaldinho to mistrz driblingu. Jego kilka ruchów czarowało widownię przez całą swoją karierę, ale nie może być nic lepszego niż łapanie piłki kolanem. Nie będę kłamał, trik wygląda bajecznie, ale FIFA się to nie spodobało i oficjalnie zakazała flexowania się tym zagraniem. Ale hej, to nie jest jedyna sztuczka, przez którą Ronaldinho musiał cierpieć. Dokładniej mówiąc, mam na myśli przetrzymywanie i odbijanie piłki głową. Bardzo łatwo zrozumieć, czemu ten trik jest zakazany. Nie bez powodu Naby Keita sporadycznie grał w meczach ligowych dla Liverpoolu. Jest to element umiejętności imprezowej i właśnie jak mowa o imprezce, to nikt nie był bardziej imprezowy niż Ronnie. Kochał ten trik ponad wszystko, ale łysy gościu już nie. Zdecydowanie jego włosy nie zaczęły rosnąć z wrażenia. Niestety cholerne władze FIFA uważają to za niesportowe zachowanie. Świetne jest wykonywanie tej sztuczki na ulicy, treningu lub meczu charytatywnym, ale w oficjalnym meczu z wysokimi stawkami i presją za to można dostać w mordę od piłkarzy i fanów, a sędzia w złym humorze może przyznać żółtą kartkę. Jednakże co jeśli wam powiem, że z drugiej strony FIFA ma rację, że ten trik jest słusznie zakazany. Badania wykazały, że odbijanie piłki głową może prowadzić do poważnych uszkodzeń mózgu. Wniosek taki, że Ronaldinho nie tylko stał się przestępcą, ale także mógł stracić życie. Choć wiecie, Dinho w 2005 roku czarował tym trikiem, ale był na tej planecie jeszcze jeden gość, którego trik sprawił, że inny piłkarz został zawieszony na 4 miesiące za próbę zablokowania go. Nie pomyślałbyś, stary, że dribbling Foki Kerlona stanie się internetową sensacją i wywoła ogólną krajową debatę w całym kraju. Niestety hype na tą sztuczkę nie potrwał długo, przez jeden sensacyjny moment. Mamy 2007 rok, mecz Ligi Brazylijskiej Atletico Monero kontra Cruzeiro. Cruzeiro Kerlona dominowało w tamtym spotkaniu, ale na kilka minut przed końcem Kerlon wykonał swój unikalny ruch, który mógł kosztować go życie. Mecz był poza kontrolą. Gracze Atletico Monero myśleli, że Kerlon robi wszystko na pokaz, więc został wyeliminowany. Nawet trener uważał, że jest zbyt ekstrawagancki z tym trikiem, więc powiedział mu, żeby przestał. Od tamtego czasu dribbling Foki wywołuje nienawiść publiczną ze wszystkich stron, a gracz, który sfaulował Kerlona, został zawieszony na 4 miesiące. Po takim czymś wiele osób zrozumiało, że ten trik jest zbyt potężny i nic dziwnego, że podobnie było w przypadku łapania piłki między kolanami. No weźcie! To jest uliczny futbol. Bieganie z piłką między kolanami to to samo co używanie rąk, czyli całkowicie nielegalne. Tyczy się to również rodzenia. Gdy w oficjalnym meczu złapiecie dziecko pod koszulkę, to nie zdziwcie się, jak sędzia pokaże wam żółtą kartkę. Głównym powodem jest to, że wtedy wasza koszulka automatycznie staje się przedłużeniem waszych ramion. Musimy uznać, że przez pewien czas te zagrania wydawały się sprytne, ale nie tak bardzo jak w przypadku piłkarza, który postanowił oszukać piłkarski system.
Zasady piłki nożnej jasno wskazują, że gdy piłkarz poda piłkę z powrotem do bramkarza, to on nie może jej złapać. Okej, wy na pewno o tym wiecie, ale posłuchajcie, co się za tym kryje. Niektórzy piłkarze byli wkurzeni i w celu oszukania przepisów podawali głową do bramkarza, zamiast stosować podanie po ziemi. Całkiem sprytne, ale goście, którzy ustalają przepisy, dowiedzieli się o tym i zakazali manipulowania podaniem do bramkarza, co skutkuje żółtą kartką za niesportowe zachowanie. Jednak dwóch piłkarzy okazało się kompletnymi idiotami i nie dostosowali się do zasady. Na pierwszy rzut mamy Marco Verrattiego, który otrzymał podanie od bramkarza i to zrobił.
An odd occurrence during PSG's 2-0 win at Nantes. Marco Verratti booked after 30.
Verratti i jego koledzy z drużyny nie ogarniali, co się dzieje, a FIFA miała niezły ubaw. Zresztą Ivan Perisic też się zbłaźnił, wykonując majestatycznego spin-offa z podaniem do tyłu. Szczerze sam bym się dziwił na ich miejscu. Co do zasady oczywiście można w powietrzu odegrać głową do bramkarza, ale zakazane jest niesportowe zachowanie typu podbijanie piłki, by w manipulacyjny sposób obejść system, a więc ci dwaj już wiedzą na przyszłość, czego nie robić. Podobnie jak w przypadku południowoafrykańskiego piłkarza. Jego trik jest czymś, czego sam piłkarz nie uznaje za zakazane. Teraz większość afrykańskich piłkarzy jest super szalonych, jeśli chodzi o umiejętności piłkarskie, ale skill Sipho Moetiego wchodzi na zupełnie nowy poziom. W grze ligowej chciał zrobić coś ekstra, żeby podkręcić fanów. Jasny gwint. Nie wiedziałem, że takie triki pojawiają się w niedzielnych ligach. Niestety Moeti wkurzył jednego człowieka na murawie i otrzymał żółtą kartkę, bo tego typu sztuczka podchodzi pod popisywanie się, ale on nie jest jedynym piłkarzem z Afryki, który musiał dostać opieprz za zakazany trik. Poznajcie Masuku. Piłkarz na pozycji skrzydłowego wywołał niezłą kontrowersję przez takie zagranie.
Malinga will be disappointed that his teammates couldn't work along with his team. Masuku there with the great.
Zobaczcie ludzie dookoła. Nikt nie jest ranny, a i tak Masuku otrzymał żółtą kartkę. Przynajmniej jego trik nie został całkowicie zbanowany, bo zagranie pewnej drużyny oszukało całą FIFA. Przenieśmy się do 1970 roku. Coventry City zmierzyło się z Evertonem w meczu Ligi Angielskiej. Jeden z zawodników Coventry City, Ernie Hunt, postanowił wykonać sztuczkę, która została zapamiętana na lata.
Hunt! Oh, what a goal!
Co za geniusz! Szkoda tylko, że FA nie polubiło tego zagrania. Uznali to za oszustwo, ponieważ przy tym triku podbijasz piłkę w górę, a twój kolega z drużyny uderza ją w locie, co przypomina piłkę nożną prosto z klasztoru Shaolin.
Ale mówiąc teraz poważnie, jest to tak zwany donkey trick, co według FA zalicza się do pajacowych zagrań, a przecież organizacje piłkarskie nie lubią, gdy ktoś wygłupia się na boisku. Nic dziwnego, że trik został zakazany. Jednak pomyśl, stary, teraz przez chwilę. Wszystkie te triki nie umywają się do największego nurka i magika w jednym, który okazywał brak szacunku dla rywali. Jako fani piłki nożnej uwielbiamy oglądać piłkarzy wykonywujących sztuczki, które dodają pikanterii meczom. Niezależnie czy to w Fifie, czy w prawdziwym życiu, Rainbow Flick zawsze ożywiał ludzi na stadionie. Ale zaraz. Niestety musiało się coś spierdolić. Wszystko zaczęło się w meczu Barcelony z Atletico Bilbao. Neymar wykonał Rainbow Flick, przez co został prawie pobity.
Finally, they say this trophy, this is important to us as the winning the Champions League. Neymar with a little bit of showboating and the
Co za parodia. Zamiast skrytykować graczy, którzy go zaatakowali, to właśnie Neymar został skrytykowany za brak szacunku dla przeciwników. Niesamowite. Jednak prawdziwa katastrofa miała dopiero nadejść, bo już w barwach PSG przekroczył jakiekolwiek granice.
Jérôme Brisard avec Neymar.
Tym razem sam Neymar został upomniany przez sędziego, a gdy Brazylijczyk odważył się zabrać głos, otrzymał żółtą kartkę. Może i jego trik nie jest jeszcze oficjalnie zakazany, ale reakcje sędziów jednoznacznie wskazują na to, że to tylko kwestia czasu. Myślę, że Neymar już wie, że jego trik nie jest sportowym zachowaniem w przeciwieństwie do reporterów, którzy nieraz przekroczyli granice przyzwoitości. Jeden z nich próbował znieważyć legendę futbolu, a jeszcze inny kłócił się z menedżerem po wygranej 5-0. Zresztą muszę ci się z tego tłumaczyć? Po prostu kliknij ten film na ekranie. Oto najbardziej szalone wywiady, człowieku. Nie uwierzysz, jaki Ronaldo zrobił odwet. Więc kliknij.